Słońce świeci na niebie, a na drzewie śpiewa ptak. Ja dziś otrzymałem złomowy znak. Zaraz wam pokażę. Gdzieś w tle gra muzyka, a my zajrzymy do śmietnika. O! Kuku. Lampka z kabelkiem zabieramy. Potem puszki. To jeszcze nie jest ten znak. To jest dopiero wstęp do właściwej treści, do ciekawej opowieści. Moi drodzy złomownicy, schodzimy do piwnicy. Do piwnicy schodzimy i sekret wam zdradzimy. Co się dzisiaj wydarzyło? Tą lampeczkę do mojej piwnicy, która jest tutaj i której drzwi się już nie otwierają ze względu na dobrobyt, który tam panuje. Jeszcze górą coś wchodzi. O. Otóż, co się wydarzyło? Wydarzyło się aż miło. Moi drodzy, otrzymałem złomowy znak. A już mówię jak. Sąsiad, który się wyprowadził, zlecił mi posprzątanie swej piwnicy. No i moi drodzy, zaraz tu zajrzymy i pokażę wam. Muszę spauzować, bo to jest taki mały kluczyk, który wiecie, jedną ręką się nie da. Pauza. Na pierwszym planie kuchenka do zabrania. Jest to wszystko do posprzątania, wiecie, ale są też ciekawe rzeczy. <clears throat> Kuchenka kompletna i sprawna, ale pójdzie na złom. Te kartony muszę porobić na płasko i tam w jedno miejsce dać. Ale tak, co jeszcze dostałem? Są tam pewne kosztowności. Tu jest drukarka do demontażu. Tu są jakieś takie śmieci, słoiki. Do kadika płyn zimowy do spryskiwaczy. Zima się prawie skończyła, już właściwie się skończyła, ale darmowemu płynu do butelki się nie zagląda. Czy on jest letni, czy zimowy. Tutaj znajdują się kosztowności. O, takie kosztowności. Jedna ciężka kosztowność i druga trochę lżejsza, ale też piękne. Piękne rzeczy. Dwie baterie. Trochę Trochę kabla miedzianego, potrójnego. Tak. Olej do samochodu. 5W30. Tutaj lekko na dnie. Tutaj troszkę więcej. Tutaj jeszcze więcej. Do kadika. A to wiecie, co to jest? Dieselek. Nie, nie. Nie spuściłem ze służbowego. Nigdy ani kropelki. To kolega właśnie miał Passata i mówi, że dla mnie dieselek. Powąchamy. Niuch, niuch. Ach, dieselek to jest. Czy benzyna? Ale dieselek chyba. Żółty. Wlejemy do kadika, przepali. <laughs> Nawet gdyby to była benzyna. Ale chyba nie. No i tak, jeszcze mamy tutaj taki grzejniczek do złomowania. No i tutaj jakieś śmieci też do wyrzucenia, opony. Tam jakieś śmieci. Tutaj. O. On mówi, żeby łopaty mu zostawić, ale tu są jakieś rurki jeszcze metalowe. Także znak złomowy otrzymałem dziś. O, tu jaka rura ciężka. Też pewnie do wyrzucenia. Do wyzłomowania. Także jest tak, do samochodu mamy paliwo, mamy do spryskiwacza i mamy olej do silnika. Także wszystko, co potrzebujemy, mamy do kadika. Kosztowności tutaj mosiądz, moi drodzy, dwie piękne baterie, kabel miedziany, kuchenka do zezłomowania, do demontażu, ta oto drukareczka, no i takie różne jeszcze śmieci. Tam jakiś kawałek kabla widzę jeszcze jest. O, jakieś słoiki, jakieś rzeczy z typu stara walizka, jakieś tutaj, o, też kabelki. Jeszcze mamy różne ciekawe rzeczy. Także znak złomowy otrzymał zawodowy dzisiaj w tej piwnicy. Będę buszował w poniedziałek. No i wywiozę tą kuchenkę. Tamto zabiorę do demontażu. Tamte baterie wywiozę, dwie. Zatankujemy kadika, dolejemy oleju i płynu do spryskiwacza. I tak będziemy rozpoczynali na nowo etap złomowy na moim kanale. A tymczasem zamykamy i do domu uciekamy.
Będę mógł się wykąpać w końcu, bo dzisiaj byli, piec gazowy mi naprawili. Właściwie wyremontowali, bo był prawie zapchany, no i poszło trochę pieniędzy, no ale to nic. Zarobi się nowe. Także wszystkiego dobrego od zawodowego i od <laughs> znaku złomowego jego.